Sławosz Uznański-Wiśniewski, pierwszy Polak odwiedzający Międzynarodową Stację Kosmiczną I S S. To druga osoba z Polski, po Mirosławie Hermaszewskim, która poleciała w kosmos. Hermaszewski spędził w przestrzeni kosmicznej osiem dni, natomiast misja, w której bierze udział Uznański-Wiśniewski, potrwa czternaście dni. A Sławosz spędzi na orbicie osiemdziesiąt godzin pracy naukowej, prowadząc eksperymenty i działania edukacyjne w module Columbus. I teraz uwaga! Zastanawiacie się pewnie, co kosmonauta zabiera ze sobą w kosmos. Niektórych z Was może to zaskoczyć. Pierwsze, pierogi, no bo wiadomo, jak poradzi sobie Polak bez pierogów w kosmosie. Bursztyn z Gdańska, na którym będą przeprowadzane różnego rodzaju testy, rękopis Chopina, wiersze Szymborskiej, kopię doktoratu Marii Skłodowskiej-Curie oraz plakat Hermaszewskiego z lat siedemdziesiątych. Niestety Sławosz nie wyjdzie w przestrzeń kosmiczną. Nie ma odpowiedniego przeszkolenia ani skafandra, ale to dopiero początek. Kolejna misja może być jeszcze bardziej spektakularna. Trzymamy kciuki za podbój kosmosu.